Dzień dobry, witam się z Wami w to przedpołudnie niedzielne przy kawie. I dzisiaj będziemy robić palmę. Asiasiowo. Zaczniemy sobie od zrobienia takich gałązek z pączkami. Potrzebuję watę, kulkę waty, ewentualnie, nie wiem, możecie zgnieść papier czy chusteczkę higieniczną, no po prostu takie wypełnienie. Biorę kawałek bibuły, taki niewielki kwadracik. Na środku układam watę i formuję na końcu taką kulkę. Tadam! Tych kuleczek zrobiłam sobie tutaj pięć. Możecie zrobić więcej, możecie zrobić mniej. Zobaczcie, ja tutaj, o, na tej mam akurat dużo fioletowej, na tej różowej mam troszkę mniej. I też te pączki mają różną wielkość, więc tutaj jakoś nie musicie specjalnie odmierzać tej waty, żeby były równiutkie. No jasne, możecie, ale <laughs> po co? Szkoda czasu. Teraz potrzebujemy drucika. I jeszcze potrzebuję zielonej krepiny albo bibuły. Ucinam sobie taki wąski pasek. Mam krepinę, więc ją rozciągam. Gdyby to była bibuła, to po prostu ucinam pasek. I wiadomo, że bibuła już nam się no, nie rozciągnie. Tu mam taki cieniutki drucik florystyczny. Jeśli nie macie drucika, to oczywiście mogą być wykałaczki. Albo patrzcie, co teraz jeszcze fajnego znalazłam. Podpórki do kwiatków. Od razu zielone. Ja mam klej ten na gorąco z pistoletu, ale możecie użyć wikolu. Wikolu albo zwykłego kleju, z tym, że ten klej z pistoletu, raz, że Wam szybciej złapie wszystko, więc i praca szybciej pójdzie. Dwa, no jakoś mam taką większą pewność, jak używam tego kleju, bo wiem, że tutaj jak już raz złapię, to po prostu nie puści. Z tymi klejami różnie bywa. No i też musicie dłużej je przetrzymywać. Tutaj sobie owinęłam początek, tylko początek. I teraz dodaję sobie tą jedną moją kulkę. Tutaj. I zobaczcie, ją tak od razu owijam, więc ona się już będzie fajnie trzymać. Tadam! Schodzę ciut niżej i dodaję następną kulkę. Ciach. Czekajcie, bo mi zaraz tu do kawy wszystko powpada. Ok. Mam drugą kulkę. Schodzę ciut niżej i dodaję trzecią kulkę.
No i dalej schodzę, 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 schodzę. Dodaję czwartą i zostaje mi jeszcze piąta. I przy takim rozmieszczeniu to moja gałązka nie będzie kto wie jak długa. Więc gdybym chciała dłuższą, no to po prostu muszę tych kulek mieć więcej, bo też jak zrobicie zbyt duże tutaj przerwy między tymi kulkami, to będzie tak, wiecie, łyso wyglądać. Więc proponuję tych kulek troszkę więcej i je raczej w takich małych odległościach od siebie. I teraz już drucik maskuję pozostałą tą częścią paska. Zaklejam i robię sobie kilka takich gałązek. Polecam w różnych kolorach, bo wiecie, palmy są generalnie bardzo, bardzo kolorowe, bo o to w tym chodzi. Więc proponuję w kilku kolorach. Ja już tutaj mam fiolet, róż i taką zieleń. Dodam sobie jeszcze ten zielony i zobaczcie, taka piękna, kolorowa wiązka. Tak jak robiłam to, to sobie pomyślałam, że fajnie by wyglądał bukiet w ogóle z takich gałązek. Zrobić sobie w kilku kolorach i po kilka sztuk każdego koloru. Wazon. I no, patrzcie, mamy jedną z części, które są nam potrzebne. Teraz robimy jeszcze do tego, powiedzmy, kwiaty. Dlaczego powiedzmy kwiaty? Gdyż ja zrobiłam dzisiaj coś takiego szyszko-kwiatowego. Wygląda to tak. Wszystko tutaj opiera się na tej metodzie cukierkowej robienia róż. Jeśli nie widzieliście, to gdzieś tutaj Wam podlinkuję. Sprawdźcie, bo naprawdę różyczki wychodzą piękne. Tutaj mam pasek, krepiny oczywiście. Ten pasek rozciągam, zobaczcie, on się tak fajnie rozciąga. Nie za dużo, żeby nam się nie urwało. I teraz co robię? Zaginam sobie tutaj róg. I znowu zaginam, przytrzymuję, zakręcam jak cukiereczek. Znowu, tu już mam zagięte. Przytrzymuję, zaginam. I znowu mam zagięte. Przytrzymuję, zaginam jak cukiereczek. Przytrzymuję, zaginam. Przytrzymuję, zaginam. Przytrzymuję, zaginam. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jak dojdziecie do wprawy, zobaczcie, to wychodzi takie coś. Jak dojdziecie do wprawy, to to już się po prostu później robi śmigiem, migiem. I teraz słuchajcie, biorę sobie drucik, smaruję tutaj brzeg Zwijam, zwijam, zwijam. I schodzę coraz niżej. Zobaczcie. Troszkę niżej, troszkę niżej, troszkę niżej. Tu sobie podklejam, żeby w razie czego mi się nie rozkleiło do końca. I znowu schodzę niżej, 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 niżej. Tu wszystko trzymam dość mocno, żeby się nie rozwijało. Możecie to robić tak jak ja, klejem na gorąco, czy tak jak mówiłam, innym klejem. Końcówkę zabezpieczam klejem, ściskam mocno. Taka szyszunia. Teraz tylko biorę zielony paseczek i maskuję tutaj górę. Ciach, ciach, ciach. Maskuję, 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 maskuję. Czy u Was dzisiaj też taka piękna pogoda? Bo u mnie yy, rano, rano to padało. I ciśnienie było tak niskie, że po prostu rozsadzało mi głowę. Ale powiem Wam, że teraz jakieś przebłyski słońca i kurczaki, dwanaście stopni. No powietrze już takie wiosenne. Naprawdę fajnie się zrobiło. Trzeba korzystać. I zobaczcie, jak nawiniecie, ja tutaj dawałam dosyć nisko od razu, będzie taki chudziutki ten szyszkokwiat. Jak dacie więcej przy jednej warstwie, to będzie ciut grubszy. Tak. Tu mam jeszcze dla porównania trzeci. I jeszcze potrzebujemy teraz taki kawałek krepiny. Tu już Wam nie podaję wymiarów, po prostu na oko. To nie musi być jakoś tak dokładnie do centymetra. Lekko sobie rozciągam. Składam. I tutaj z jednej strony wycinam w kształt trójkącika. Wiecie, takie ząbki. Mogą być mniejsze, większe, bo to będzie taki już ozdobnik do całej naszej palmy. Rozkładam i wychodzi mi coś takiego. Taka, powiedzmy, trawka. Teraz bierzemy się już za składanie naszej palmy. Łyk kawy. No i słuchajcie, zaczynam od tych gałązek. Nie ustawiam ich wszystkich na tej samej wysokości. Daję troszkę niżej każdą. No nam to będzie tak fajnie wypełniać. I zobaczcie, troszkę niżej tego, jak kończą się tutaj, żeby nie zachodziły na, na te pączki, to trochę niżej ustawiam sobie. O. A dam sobie trzy.
I tutaj łapię tym sznurkiem, żeby mi gdzieś tam się nie poprzesuwało, nie pouciekało. Możecie użyć nitki, wiecie, po prostu, żeby to się gdzieś nie przesunęło. Teraz biorę sobie tą moją ala trawkę i pod tymi kwiatkami ją mocuję. Troszkę rozkładam. O. I tutaj też tym sznurkiem lekko związuję. Biorę sobie teraz drugi kolor i może to będzie różowy. A może to. I jeszcze tą. I tą. Też przewiązuję sznurkiem. I dodaję znowu zieleninkę. Druga warstwa gotowa. I znowu ściskamy sznureczkiem troszkę, żeby się gdzieś tam nie poluzowało. I dokładamy sobie trzeci kolor, u mnie żółty. Zobaczcie, jaka będzie taka radosna, o, a, żółty. <laughs> Jaka będzie radosna ta moja palma. Taka wiosenna, cieplutka. Ja tutaj daję po, po, po trzy, po cztery te, powiedzmy, kwiaty. Ale wiecie, no to możecie dać więcej, jak chcecie. I znowu związujemy. I tutaj proponowałabym już domocować dwie, trzy takie właśnie podpórki, czy tam wykałaczki, bo zaraz będziemy potrzebować przedłużyć tą naszą palemkę. Możecie oczywiście we wcześniejszym etapie, gdzieś tam dodacie sobie pierwszą warstwę tych kwiatów. Nie ma problemu. Dodajemy znowu zieleninkę. Zabezpieczamy. I słuchajcie, została mi ostatnia warstwa. Ja tutaj mam takie znowu czerwone, tylko nieco większe. Ale myślę, że tutaj na samym dole mogą być, mogą być takie większe. I znowu zabezpieczam sobie tutaj nitką. I dodaję tutaj też tą zieloną trawkę jeszcze. I tutaj znowu zawijam. Teraz biorę sobie pasek znowu zielonej krepiny. Rozciągam. I tutaj ten dół, zobaczcie, owijam.
Schodzę niżej, tutaj sobie zabezpieczy, zabezpieczcie klejem dobrze, bo jak Wam puści pasek, to się zaraz rozwinie całość. I tutaj sobie lecę teraz. Maskuję tu całość. Tutaj bym sobie skróciła te patyki, bo one są za długie. Mam gdzieś to tak do tej długości. Możecie oczywiście robić więcej warstw tych y, kwiatoszyszek, <laughs> szyszko kwiatów. Ja zostawię te cztery, bo wydaje mi się, że i tak już jest całkiem fajnie. Ona jest taka krótka, ale na bogato. No i teraz oczywiście tutaj gdzieś tam sobie te liście jeszcze tak wyciągamy, rozkładamy, poprawiamy wszystko, jak gdzieś tam się kwiatek zagiął, to go odginamy. I zobaczcie. Ła! <laughs> No, powiem Wam, że ładna. Ładna, kolorowa. Tutaj możemy jeszcze przywiązać na dole e, oczywiście jakąś wstążeczkę, kokardkę jakąś zrobić i, i też będzie fajnie. No i jak Wam się podoba? Zobaczcie. Taka kolorowa wiosenna. I prosta. A to, a to się ceni, prawda? Zachęcam. Twórzcie. Macie jeszcze kilka tygodni, także spokojnie zdążycie nawet po jednym kwiatku robiąc codziennie, no to naprawdę po tygodniu siadacie w sobotę i sklejacie, skręcacie, to jest już kilka minut tylko. Zapraszam na kolejny filmik wielkanocny, pewnie jakiś teraz już typowo, może jakaś pisanka albo dekoracja wielkanocna, no zobaczymy. W każdym razie zapraszam i do zobaczenia. Pa!